Siema! Niedziela, 20 październik, złota polska jesień trwa. Sezon baseballowy zakończony, niestety zajęciem tylko drugiego miejsca, ale i tak cieszy. Fajna pamiątka na 10. sezon w mojej karierze. Ostatnio często jeżdżę rowerem i bardzo, bardzo często wpadają mi muchy do oczu. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale nawet jak jeżdżę ze znajomymi, to mi potrafi wpaść na odcinku 10 km do 3, 3, 4, nawet 5 much, a innym nie wpada nic. Więc wpadłem na rozwiązanie, przypomniało mi się, że mam takie bajeranckie oksy, trochę niepasujące do mojego stylu, ale trudno. I miałem wymienne soczewki, a nie chcę nosić tam nieraz przeciwsłonecznych, gdy już nie ma lata, bo nie chcę. Dlatego pomyślałem o tych oksach, które są po prostu bezbarwne szkła, ochrona oczu przed. Trochę futurystycznie, ale to ma działać, nie wyglądać. Druga rzecz, moje okulary w stylu Casey'ego niestety znów pękają. Wprawdzie jeszcze da się je używać, ale no pękną, myślę, że już niedługo. Ale mam kolejne z Woodstocku. Oczywiście zdrapałem logo Lecha. Nie będę tam nic reklamował. Też są całkiem fajne, ten sam styl, tylko kolor zielony, ale muszę je oznaczyć. Ostatnio zauważyłem, że bateria już mi słabiej trzyma w tej desce. No i ogólnie taka deska jest, no nie jest aż tak praktyczna w takim mieście jak Bełchatów. Dlatego już myślę na wiosnę zamówić hulajnogę elektryczną bezdętkową Kugoo S1 Pro. Zobaczymy, no do wiosny mam jeszcze trochę czasu, żeby się zastanowić. Kosztuje 1400. Jest też plus niedziel niehandlowych, pomimo że jestem neutralnie do nich nastawiony. Jest naprawdę mały ruch na mieście.
Update mieszkaniowy, bo ostatnio mówiłem, że szukam mieszkania. Obejrzeliśmy łącznie 10 mieszkań we wrześniu. No i byliśmy w banku. Okazało się, że musimy się śpieszyć, bo żona nie ma umowy na czas nieokreślony, a trzeba mieć minimum rok do przodu umowę, więc mieliśmy czas, że tak powiem, do stycznia, żeby zrobić kredyt, zdobyć kredyt, więc musieliśmy się śpieszyć z szukaniem tego mieszkania, jeśli chcieliśmy je kupić teraz. No i znaleźliśmy pasujące nam mieszkanie, umowa podpisana, czekamy na kredyt. Możliwe, że no w tym roku może jeszcze nie, bo jeszcze trzeba, jest trochę do remontu, ale w przyszłym już w końcu będziemy na swoim po 2 latach od małżeństwa. Spójrzcie, ile mam rzeczy które na razie czekają. Kasety VHS, kufle, komiksy. No jest tego trochę. Figurki. To wszystko czeka na własne M, bo na razie nie mam gdzie za bardzo miejsca, żeby to wziąć. Kupiliśmy mieszkanie, znaczy chcemy kupić, bo jeszcze nie kupiliśmy. Mieszkanie trzypokojowe, 56 metrów kwadratowych, gdzie przez jakiś czas będę miał swój pokój na biuro do czasu potomka w przyszłości. 2 lata trwała moja stagnacja mieszkaniowa. Mieszkaliśmy z rodzicami, można powiedzieć tak w skrócie. No i mieliśmy dzięki temu kasę na podróże i tak dalej, bo nie mieliśmy za wiele wydatków poza tam rachunkami i jedzeniem. Skorzystaliśmy przez te 2 lata, trochę się najeździliśmy. Myślę, że w przyszłym roku mój cel z 2015 roku się ziści, czyli odwiedzę wszystkie kraje Europy. Myślę, że już na to czas, żebym w 30 wszedł z własnym M. No i ogólnie nowe priorytety, że tak powiem, w życiu.
Dzień dobry! Do czego zmierzam, mówiąc o tym wszystkim? Zmierzam do tego, że to, że skupimy mieszkanie, być może, nie oznacza, że od razu przestaniemy podróżować, czy nawet to, co, nie wiem, będziemy mieć dziecko w przyszłości, nie oznacza, że przestaniemy podróżować tak, jak sądzi spora część osób. Z tego, co słyszałem, bo często gdzieś tam słyszę, że zobaczysz, korzystaj, póki jesteś młody, bla, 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 bla. Nie, to nie o to chodzi. Oczywiście będziemy musieli nieco rozsądniej planować już teraz podróże, bo do tej pory mieliśmy ten bufor oszczędnościowy, więc nie było możliwości, że nam brakło pieniędzy. Po prostu mogliśmy wydać więcej i tyle. Teraz już tego komfortu nie będzie, będzie trzeba nieco mocniej to planować, bardziej precyzyjnie. Ale nadal będziemy podróżować, może nieco rzadziej. Może skupimy się bardziej na Polsce. Polska też jest piękna. Do tej pory też zwiedzaliśmy trochę Polskę, ale jest na pewno jeszcze mnóstwo miejsc, gdzie możemy pojechać. Wystarczy zalać auto i możemy ruszać. Więc nie jest to duży koszt, choćby na weekend. Ale dalsze podróże też. Zostawiłem specjalnie północną Afrykę typu Egipt, Tunezja na czasy, kiedy już będziemy mieć potomka i wtedy na luzie można z nim lecieć po taniości, myślę. No zobaczymy, jak będzie. Tak czy siak zmierzam do tego, że zakup mieszkania trochę zmieni na pewno, ale nie oznacza to zaraz, że się już nie da podróżować, czy coś ten deseń, jak sądzi spora część osób. Dobra, na koniec może powiem, że październik się kończy, to znaczy, że koniec letniego sezonu dla mnie. Od listopada, od zmiany czasu właściwie ruszam z zimowym sezonem, co oznacza więcej treningów, których nie lubię, czyli siłowni domowej, biegania, to tak z aktywności, więcej rozrywek takich w zamknięciu, czyli bilard, jakieś kręgle, basen może, więcej gry na konsoli, czyli na Pegasusie i ogólnie więcej takich rzeczy w domu. Dobra, tyle na dziś. Do zobaczenia za miesiąc w kolejnym vlogu.